Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wozić zboże u kolegi. Jeżdżę John Deerem z dwoma przyczepami, ale jakie to są, to nie wiem, wysiądę i się przekonamy. Tu jest około dwunastu hektarów zboża, więc kawał pola jakby odjął to, co kupiliśmy, co powiem wam później, to wychodzi więcej niż cały areał razem wzięty. Taki to jest jelonkiem dzisiaj jeżdżę. Fajna maszyna. A przyczepy to welgerki dwie, e, ładowności osiem ton mają. To jak u mnie odwóz.
Witam całe te internety, no robota idzie ładnie, pomocnik też nic jeszcze nie popsuł, także maszyna gwizda, ziarka ładnie lecą, aby się tylko maszyna nie zapchała albo ziemi nie złapała. A zapomniałem ci powiedzieć, zboże będziesz odwozić do skupu koło ronda.
Oj, to żeby mi tam jaki wariat tylko nie wyleciał, raz jak jechałem czwórką, go tak było.
Tak, przyjdź to do Mirka zawieziesz, bo ostatnie dostawy przyjmuje i zamyka ten młyn. Pytanie tylko, czy ktoś będzie chciał kupić ta... Dawaj tu, bo szybko, bo już mi kobita spokoju nie daje. Jak nie ogródek przekopać, to promocja w jakimś Rossmannie, rozeznanie, czy jak to się zwie. Jeszcze jakieś kiełbasy w Lidlu obczaiła na grilla. Ta kobita ma za dużo energii jak na swoje lata. Więcej ode mnie ma. Tylko nie przypieprz mi teraz tą kabiną w rurę, bo podwyższę wartość działki. A raczej dodatkowych kosztów nie chcecie. Zgaś go i niech tu stoi.
Tamten to się dorobił, takie ciągniki na takim małym areale, ale jak nic się nikt nie czepia, dupa nie piecze, to co tam ma się dziać? Dorobił się chłop uczciwą pracą. Muszę od niego kupić ziemię, zanim ktoś inny ją weźmie.
Materiał będzie wrzucony po prasowaniu. Także pozdrawiam cię e, cieplutko, mój drogi e, przyjacielu. Wuja był szybszy i już załatwił nam tą działkę. Także pozdrawiam jeszcze raz cieplutko. Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że pole, które zostało przez nas kupione, jest koszone jeszcze przez starego właściciela. Słoma już należy do nas, tak uzgodniliśmy. I zajechałem już na skup. Dwie welgerki do wysypania są, a jeszcze pewnie z trzy kursy mnie czekają. No dobra, może dwa, bez przesady. Ale ciekawe światło tam mają, wysiądzie się i można jak smerf wyglądać.
Wracam już na pole, teraz jak tak się najeżdżę e, tymi zachodnimi sprzętami, to potem do Ursusa będzie ciężko wsiąść. A co dopiero robić nim? E, za bardzo się człowiek do dobrobytu przyzwyczai, ale halo boss, tu już na mnie czeka, a nic nie dzwonił. Pewno dziewucha mu napisała, że jest sama w domu i z wrażenia zapomniał zadzwonić, że kombajn pełny. Dobrze, że nie ruszył.
Dzwoniłem do Mirka, że zaraz się zjawisz. Także dwuja i gazu. Tej nie tak szybko. No i już bokiem poleciał i prawie cały zestaw wyjebał.
Stop raving, I can't stop raving, I can't stop raving, I can't stop raving.
Dawaj szybko nagrasz jeszcze tego mojego zabytka, co by widzowie widzieli, czym koszę, a jak już widzieli, to zobaczą drugi raz.
Także cóż, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego.
No trzymajcie się tam. Pozdro.